Wreszcie was widzę, kwiatek.
Witam pana, pułkowniku. Jakie samopoczucie?
Chujowe, mój kwiatkosiu. Podobno nieźle strzyliście mi gębę.
Starałem się.
Wszyscy patrzą na mnie jak na smoka. I też pewnie nie lubicie bezpieczeństwa, co?
Dlaczego? Każdy chciałby żyć bezpiecznie. Jeździć bezpiecznie, żeby nie trafić do szpitala.
Kwiatek, jeździ bezpiecznie, to my będziemy jak się wytępi w rogu i rozbroi miny. Dajcie mi coś od bólu.
Proszę. Cibalgina, pułkowniku, to nie truje. Pan musi pełnić jakąś ważną funkcję. Za byle kim telefonu by nie ciągnęli.
Hmm? Ja nie powiem wam ściśle tajne.
Pan to musi mieć ciekawą służbę. Cały czas w napięciu, w ruchu.
A co, chcielibyście zmienić przydział? O, to jest możliwe, podobacie mi się. Dobrych lekarzy do szycia gęb zawsze nam potrzeba.
Nie, tylko. Ale lubię przygodę.
Ale to trudna przygoda, Kwiatek. Ciężka służba oczyszczania. Trzeba tępić, rozgniatać i utrupiać. I to po cichu, bez hałasu. I myślicie, że ktoś wam powie dobre słowo? Ech, boją się was, nienawidzą. Zawsze są gotowi wsadzić nóż w plecy. To służba straceńców, gotowych dla wielkiej sprawy oddać zdrowie, życie i dobre imię. Potem i tak pochowają was pod płotem.
To bardzo romantyczne, panie pułkowniku.
Romantyczne? Dla takiego inteligenciaka jak wy, Kwiatek. A dla takiego prostaka jak ja to ciężka robota. Ale ktoś musi wywozić śmieci.
Same śmieci.
Każdy reakcyjny, burżuazyjny reakcjonista to śmieć, Kwiatek. Weźcie się uczyli niewłaściwych rzeczy. Wychowywała was burżuazyjna propaganda, dlatego powtarzacie wrogie plotki.
Już panu doniesiono.
Trzeba się dokształcać politycznie, Kwiatek.
Rozmowa z panem pułkownikiem rozjaśnia mi umysł.
Dobra, dobra, nie lubię lizusów. Ale może i z was będą jeszcze jacyś ludzie. Wiecie co? Jak wam się znudzi w wojsku, to zadzwońcie do mnie do Warszawy. Zbadamy wasz życiorys. Pomyślimy.
Szef urzędu do was, towarzyszu pułkowniku.
Niech zaczeka.
To jest.
Muszę zadzwonić do centrali. Wynoście się łaskawie kwiatku. Z towarzyszem ministrem Radkiewiczem.